Siemanko, witamy w nowej serii na moim kanale Simsów. Otóż to, no, dobra, to jest moja, czekajcie, to jest moja simka. Jesteśmy na studiach i no, ona jest czarownicą, nie? A jej pragnienie życiowe to artystka, blogerka. Co by jeszcze? No. Taki mamy pokój. Na studiach, biznes. Czekajcie. Przepraszam, że tak długo nie było filmu, ale dziękuję za 53 wyświetlenia. Jeszcze będą dwie serie Simsów. Ale chyba o tym już nie wiadomo. O, jeszcze wbijajcie na mojego Twittera. Serdecznie tam zapraszam. To my może już rozpoczniemy grę. Czekajcie, nie mogę wam simki pokazać, bo w ogóle już mam plan, żeby to tak się nie maltretowało. Dobra, wiecie co? Dobra. I więc takiej wygląda głowa. Widać, że jest czarownicą. Czekajcie, ja to już trochę bardziej lepiej ustawię. Dobra, zmienię strój. O, ona w ogóle pracuje. Pracuje, ma taki sam strój. To może trochę o niej opowiemy. Dobra. Dobra, wiecie, to wezmę do ręki. Dobra, więc ona uwielbia muzykę geek rock. Jej ulubione jedzenie to naleśniki, a jej ulubiony kolor to limonkowy. I ona ma cechy książkowe, schludna, sprawna fizycznie, koniarz i przyjacielska. Otóż tak. Już wracam. Tak, pozdrawiam wszystkich moich kolegów oczywiście. No i mówię wam, no, a szczególnie Mikołaja Debila. No. Tak. Też jestem. No, niech ona się pouczy. Uczy się.
Ucz się ciężko. Nie. Ucz się na luzie. Ucz się bardzo ciężko. Tak. To nie jest nasza współlokatorka. To jest nasza współlokatorka. Otóż to. Ona w ogóle, no. Tak, ona sobie tu siedzi. Za bardzo dużo nie ma ubrań store. Tylko chyba te włosy, jakiś tam makijaż. Tak. A, jeszcze... Kiedy... O! Będzie impreza, będzie. Kiedy? A jeszcze zaproszenie na przyjęcie. Dobra, ja to wyjmę na telefon. O 16:30 to dobrze. Okej. Okay. Zapraszam, tam będą. No. A to jest w ogóle Melisa Avenger. Tak. O, to jest moja stara ten. Pokój, kiedy jeszcze grałem innymi simami. Otóż to nie wiem, co mogę jeszcze wam pokazać. O, ja tu zawsze sobie jakieś zwierzątko kupuję. No. Nie mogę. A ile to? 400. I mam hajsu. O jest. To zaraz, zaraz, zaraz. Dobra. Kto to pracuje? Posprzedajmy czyjeś rzeczy. To sprzedajmy. To sprzedajmy. No, możemy sobie kupić. Ja chcę sobie kupić papugę. Taką brązową. No. Tak ładnie. Jezu, jak to trudno. No. Gdzie? Po co się ścina? O! Idę na uniwersytet. Nie, to dzisiaj możemy jeszcze mieć luz uzupełni. W sumie duże chcę. Ja lubię w Simsach kakadu bardzo. Nie? Kakadu. Nawet to się już trochę nagrywa. Ale to nawet jest.
Mogę 15 minut, coś takiego. No. O, mamy kakadu. Razi. Nie Storm. Patafian. Ja wszystkie kakady nazywam Patafian. T, T, A, F, I, N. Patafian. No. I od razu lepiej. Nie wiem, co ty jeszcze. Czemu ty jesteś od... Nie. A dobra, sobie szkicuj. No, kakadu, dobra, kakadu. W ogóle mogę zrobić jakiś opening case'u, bo niedługo sobie kupuję mój pierwszy... Nie, no jutro mi przywiezie. Jezu, mój pierwszy case. Mogę zrobić opening.